JPK V7. Przygotowanie i wysyłka pliku. Plik JPK V7 składa się z dwóch odrębnych elementów. Części deklaracyjnej, która zawiera informacje z dotychczasowej deklaracji VAT 7 i części ewidencyjnej, która zawiera informacje dotyczące dokumentów księgowych, podobnie jak dotychczasowy plik JPK. W programie RAKS oba te elementy zostały logicznie rozdzielone. Oznacza to, że użytkownik przygotowuje część deklaracyjną i ewidencyjną oddzielnie. Dopiero na etapie wysyłki następuje połączenie danych w jeden plik JPK V7. Część deklaracyjna znajduje się w tym samym miejscu co dotychczasowe deklaracje VAT. Mamy możliwość wyboru spośród dwóch wariantów części deklaracyjnej – miesięcznej lub kwartalnej. W celu przygotowania pliku JPK V7 dla rozliczenia miesięcznego w pierwszej kolejności należy wygenerować część deklaracyjną. Wybieramy przycisk Dodaj i otwiera się okno parametrów. Domyślnie podpowiada się firma, do której jesteśmy zalogowani. Mamy również możliwość stworzenia zbiorczej części deklaracyjnej dla zaznaczonych firm. Wskazujemy datę i zatwierdzamy. Wyświetla się podgląd danych części deklaracyjnej, który jest bardzo podobny do obecnej deklaracji VAT 7. Do części deklaracyjnej pliku JPK V7 zostały naczytane automatycznie kwoty z rejestru VAT, które miały odpowiednio przypisane powody opodatkowania. W tym miejscu użytkownik może zaznaczyć ręcznie odpowiednie dane, które nie są rejestrowane przez program, np. określenie terminu zwrotu nadwyżki podatku. Nowością w części F jest automatyczne zaznaczenie przez program określonych czynności związanych z wystąpieniem procedur. Checkbox dotyczący artykułu 119. Wystąpienie marży w usługach turystycznych. Checkbox dotyczący artykułu 120. Marża dla towarów używanych i dzieł sztuki. Checkbox dotyczący artykułu 136. Transakcja trójstronna w wewnątrzwspólnotowym nabyciu towarów. Checkbox dotyczący artykułu 122 nie jest automatycznie zaznaczany, ponieważ dotyczy transakcji obrotu złotem inwestycyjnym, a informacji na ten temat nie ma w programie. Nowością w części F są pola 68 i 69, które są powiązane z tak zwaną ulgą na złe długi, oznaczającą korektę podstawy opodatkowania na podstawie artykułu 89a ust. 1.
Dzięki wprowadzeniu nowych powodów opodatkowania program automatycznie wykrywa takie zdarzenia i przenosi dane do odpowiednich pól części deklaracyjnej. W polu 68 prezentowana jest suma kwot netto, a w polu 69 wartość korekty podatku należnego. W przypadku korzystania z ulgi na złe długi program dodatkowo prezentuje załącznik ZD, w którym ujęte są wszystkie dokumenty, które zostały zakwalifikowane do ulgi na złe długi. W przypadku składania korekty w programie pojawia się dodatkowo załącznik ORDZU, który daje możliwość dodania uzasadnienia do składanej korekty. Do wystawianej części deklaracyjnej program umożliwia wygenerowanie przelewu podatkowego. Jak widzimy, żadne inne operacje w części deklaracyjnej pliku JPK V7 nie są możliwe. Związane jest to z tym, że samej części deklaracyjnej nie możemy wysłać do urzędu. Musi być ona bezwzględnie powiązana z konkretnym plikiem JPK V7, a dokładniej z częścią ewidencyjną tego pliku. Część deklaracyjną można wyeksportować do pliku PDF, np. w celu wysłania klientowi biura rachunkowego. Przechodzimy teraz do tworzenia części ewidencyjnej JPK V7. Wybieramy księgowość, eksport do JPK. W lewej kolumnie pojawiły się dwie nowe kategorie. Ewidencja VAT z deklaracją miesięczną, przeznaczona dla firm rozliczających się w cyklach miesięcznych, i ewidencja VAT z deklaracją kwartalną dla firm rozliczających VAT kwartalnie. Warto w tym miejscu zaznaczyć, że firmy rozliczające podatek kwartalnie muszą co miesiąc wysyłać część ewidencyjną pliku JPK V7, a za trzeci miesiąc kwartału wysyłają część ewidencyjną i część deklaracyjną razem. Część deklaracyjna będzie zawierać dane z całego kwartału. Użytkownik rozliczający się kwartalnie może na własne potrzeby generować co miesiąc część deklaracyjną, np. w celu sprawdzenia sumarycznych kwot. Części deklaracyjne z pierwszego i drugiego miesiąca kwartału nie będą wchodziły do pliku JPK. Dopiero część deklaracyjna podsumowująca kwartał w trzecim miesiącu będzie wchodziła do pliku JPK V7. Stwórzmy przykładową ewidencję miesięczną. Pojawia się okno parametrów JPK. Wskazujemy firmę. Podpowiada się ta, do której jesteśmy aktualnie zalogowani. Wskazujemy datę pliku, czyli ostatni dzień miesiąca, którego dotyczy ewidencja.
Cel złożenia to nowy wymagany parametr, który zawiera cztery opcje do wyboru. Złożenie po raz pierwszy, korekta części deklaracyjnej i ewidencyjnej, korekta części deklaracyjnej, korekta części ewidencyjnej. Kolejne pole to część deklaracyjna, gdzie podpowiada się wystawiona część deklaracyjna za rozliczany miesiąc. Uwaga! Bez sporządzonej części deklaracyjnej nie przygotujemy pliku JPK, który jest składany po raz pierwszy w danym miesiącu. W przypadku wyboru korekty tylko części ewidencyjnej pole to pozostaje puste. W przypadku generowania deklaracji kwartalnej pole część deklaracyjna będzie się uaktywniać tylko w miesiącu rozliczeniowym za cały kwartał. W pozostałych miesiącach pole to będzie nieaktywne. Wynika to z faktu, że w pierwszym i drugim miesiącu danego kwartału składana jest wyłącznie część ewidencyjna pliku JPK V7. Dopiero rozliczenie trzeciego miesiąca obejmuje część deklaracyjną, w której prezentowane są dane ze wszystkich miesięcy danego kwartału. Pole opis nie przechodzi do pliku JPK. To miejsce, gdzie użytkownik może dodać informacje na własny użytek. Pole e-mail jest polem wymaganym dla pliku JPK V7. Bez uzupełnienia tego pola plik nie zostanie stworzony. Pole numer telefonu nie jest obowiązkowe. W przypadku wygenerowania wielu korekt w oknie przeglądowym została dodana kolumna cel złożenia, gdzie widoczne są informacje, jakiego rodzaju korekty zostały złożone, bez potrzeby otwierania poszczególnych plików. Co można zrobić z przygotowanym plikiem JPK V7? Dane można wyeksportować do pliku XML. Możemy dokonać wstępnej kontroli poprawności pliku. Możemy podejrzeć zawartość pliku. Konieczne jest połączenie z internetem, ponieważ dane naczytywane są na przygotowany przez Ministerstwo Finansów formularz. Dzięki temu możemy również podejrzeć szczegółowe dane dotyczące każdego zapisu. Możemy wysłać plik do Ministerstwa Finansów, pojedynczo lub zbiorczo. Po wysyłce zmienia się status plików z niewysłane na sprawdź status. Możemy sprawdzić status pliku. Jeżeli otrzymamy status przyjęty, możemy pobrać UPO dla wysłanego pliku. Po wysyłce pliku JPK części deklaracyjne otrzymają przypisany numer referencyjny e-deklaracji. UPO dla całego pliku JPK V7 pobierane jest i drukowane w części ewidencyjnej. Dziękuję za uwagę.